W tym odcinku chciałbym Wam pokazać pięć takich moich ulubionych rzeczy z tego marketu, które są bardzo przydatne, a kosztują do dwudziestu złotych. Muszę wjechać tyłem, żeby mieć drzwi boczne po tej stronie. Myślę, że nie będzie to trudne. Zmieścił się, można powiedzieć, idealnie i bardzo się cieszę, że kupiłem tą wielkość namiotu. Rozmyślałem wcześniej, czy nie kupić czasami sześciometrowego. Oczywiście był trochę tańszy, ale pomyślałem, a po co, będę miał na przyszłość ośmiometrowy, będzie wygodniejszy najwyżej na jakieś imprezy. I cieszę się bardzo z tego powodu. Sześciometrowy byłby do, dokładnie do tej rurki, bo one się różnią tym, że każda, każdy ten segment ma po dwa metry. Gdybym miał sześć metrów, no to te drzwi, jakby były otwarte, to jest maks. Już nikt bym tutaj nie zrobił, nie obrócił się w środku z żadnym elementem, ani płytą, ani też kantówką. Dlatego jakbyście wy też coś takiego robili, to radzę jednak kupić ośmiometrowy i ta szerokość to minimum cztery metry. Aby tutaj był taki rozstaw, że możecie spokojnie operować, tańczyć nawet, przede wszystkim nie przejmować się tym, że jest za ciasno. Chociaż jak pewnie wywalę tutaj wszystko, to też będzie mi trochę ciasno, ale póki co na dziś jest super. Przód też pasuje idealnie. Trzeba podłączyć prąd, aby coś było widać na nagraniach. Myślałem, że puszczę to górą, żeby po prostu nikt tu na dole kabel nie przeszkadzał i żeby przypadkiem go nie uszkodzić. Siemanko, tu Jarosław, Aktywny Kanał. Na początku powiem Wam, że już chyba udało mi się ukończyć wszystko, urządzić cały ten mobilny garaż. Jest już bus w środku. Z wjechaniem nie było większych problemów, ale trzeba było troszkę się nagimnastykować. Jest już pod-, podłączony prąd. Pozostaje mi tylko już pracować. Zanim przystąpię do tego, ostatnio troszkę miałem więcej czasu, pochodziłem trochę po sklepach i też po moim jednym ulubionym markecie, tym na A. I w tym odcinku chciałbym Wam pokazać pięć takich moich ulubionych rzeczy, które są bardzo przydatne, a kosztują do dwudziestu złotych. Przedmiot numer jeden. Niby banalny, ale zawsze przydatny. No to ile razy ten przedmiot jest używany, nie mam pojęcia, jak często mi uratował tyłek, a przede wszystkim jest komfortowy i mieści się w tej cenie. W internecie często można to kupić o wiele drożej, a szczególnie jak dodacie przesyłkę, to wyjdzie to kilka złotych więcej, a w tym markecie na A stacjonarnym macie to w cenie za niecałe dwadzieścia złotych. O co chodzi?
O tą latarkę. Jest to czołówka, która ma tutaj diody L E D i jedną taką diodę, która świeci punktowo. Te diody dają światło rozproszone, dzięki czemu będziecie widzieć wszystko, co się dzieje wokół Was, a to punktowe światło to jest takie, które po prostu jest skupione na danym miejscu, przedmiocie i dzięki niemu będziecie mogli wykonać coś bardziej precyzyjnego tam, gdzie potrzebujecie więcej światła. A jej głównymi zaletami to jest to, że jest tania, w miarę działa, ja już mam ponad rok taką czołówkę, ładuje się ją za pomocą kabla U S B C. Nic więcej tu nie ma co na ten temat mówić. A plusem jest też to, że jej pasek jest bardzo regulowany. Ja kupiłem wcześniej na internecie kilka innych czołówek. Muszę przyznać, że mam troszkę wielką głowę. Często te chińskie produkty, które są zazwyczaj trochę mniejsze niż na nasz europejski rynek, były mi po prostu za małe. Wiem, że to jest dziwne, no ale tak. E, mocno uciskały. A tutaj regulacja jest dosłownie na każdą głowę. Jak to świeci? No, ma kilka trybów. Pierwszy tryb to jest taki najmocniejszy. Ułożyłem na czapkę. Z boku jest przełącznik. To jest drugi tryb, nieco słabszy. Teraz jest to światło punktowe, dzięki któremu możecie wykonać coś bardziej precyzyjnie. Kolejne kliknięcie to jest moc tego światła punktowego. I ostatni tryb to światło pulsujące, które z powodzeniem możecie używać nawet podczas jazdy na rowerze. Wielokrotnie jak miałem ją gdzieś tam w sakwie na rowerze i rozładowała się moja lampka rowerowa, to ta czołówka służyła mi pomocą i umożliwiała dojechanie do celu. Przedmiot numer dwa jest to to cudo. Kosztuje coś ponad dziesięć złotych, chyba około dwanaście trzynaście złotych. Już mam też około półtorej roku może, może więcej. Kiedyś pokazywałem go w jakichś odcinkach, jak wykonywałem parapet tutaj w busie, ale jest to naprawdę niesamowicie przydatna rzecz, która pomaga na dokładne odrysowanie wszystkich takich nieregularnych kształtów. Przykład prosty, przyłożycie sobie go do jakiegoś nieregularnego kształtu i potem go musicie odciąć, na przykład na podłodze, to robicie po prostu coś takiego i wyszło dokładnie tyle, ile ja muszę potem odrysować. Przyspiesza niesamowicie pracę, nie trzeba tam korzystać z jakichś patentów, po prostu wystarczy sobie przyłożyć i potem już odrysowujesz gotowy kształt. Zerujesz ten kształt jeszcze raz, nawet w takiej formie. Jest to fajne i bardzo praktyczne. Rzecz numer trzy, ta lampka. Pokazywałem we wcześniejszym odcinku, ale mieści się ona do dwudziestu złotych, kosztuje chyba osiemnaście dziewięćdziesiąt dokładnie. I jej zaletą jest przede wszystkim to, że świeci naprawdę spoko, ma tysiąc dwieście lumenów, to jest ta lampa, która teraz jest przede mną, czyli praktycznie tylko ona daje całe światło na mnie. Z tyłu mam taką lampę foto-wideo, ona jest dużo droższa, ale specjalnie umieściłem tą lampę przed sobą, abyście widzieli mniej więcej, jak ona mnie oświetla, a na dworze jest teraz totalnie ciemno. Oczywiście tu jest duży plus, że ten cały namiot w środku jest biały, dlatego to światło jeszcze jest rozproszone i bardziej się odbija. Tej drugiej nawet nie otwierałem, ta będzie tam na przeciwległym krańcu tego namiotu.
A nie musicie tego używać nawet do kampera, możecie to sobie gdzieś po prostu w domu albo na domu, na zewnątrz zamontować, bo ma też wodoodporność I P czterdzieści cztery. No nie ma to szału, ale na taką, za taką cenę wystarcza. Często takie lampki, jak gdzieś kupicie na necie, to nie mają wtyczki, tak? Tylko zwykłe podłączenie. A tutaj jest już kabelek i wtyczka. Czy to jest plus, czy minus, to zależy od Was. Ale jak ktoś by miał dodatkowo kupić taką wtyczkę i kabel, zapalić to szybko na jakimś przedłużaczu, to wyszłoby to o wiele więcej. A tutaj za te osiemnaście złotych macie gotowy zestaw. Plusem jest to, że jest tu matowa szybka i to światło jest rozproszone. W tych LEDach jest tak, że ono jest bardzo ostre, takie, że po oczach daje. A w tamto nawet mogę patrzeć bezpośrednio i aż tak mnie nie razi. Bez problemu do każdej przetwornicy tą lampkę też podłączycie. Pobiera ona jedyne piętnaście watów. Pozycja numer cztery na mojej liście to jest to kolejne światło. Jest to światło, które posiada czujnik ruchu i jest na baterię. Tutaj są trzy baterie paluszki, te mniejsze. Ma dwa tryby działania, automatyczny, jak wykryje ruch, to się włączy, i taki, który jest cały czas włączony, jak potrzeba światła stałego. Wykorzystywałem to często w podróżach kamperem do tego, aby gdy parkuję się w jakimś ciemnym miejscu, można było zapalić światło na zewnątrz. Takie światło w pełnej ciemności w zupełności nam wystarczało. Mam tutaj taśmę dwustronną i przyklejałem je tu do zderzaka. Jak zatrzymywaliśmy się gdzieś, po prostu jak wychodziłem, czy przychodziłem, czy podchodziłem do busa, to ono się zawsze włączało. Było też takim odstraszaczem, że jak ktoś przechodził obok, to się włączało światło. Taki delikwent wtedy już musiał być bardziej ostrożny, bo wiedział, że coś się dzieje. Dzięki temu nie było problemu ze znalezieniem kluczy lub po prostu ogarnięciem się tutaj dookoła samochodu, czy nawet ułatwiało to po prostu ubranie butów, jak się gdzieś wychodziło. Kosztuje niecałe dwadzieścia złotych. Można ją też oczywiście wykorzystać w domu albo gdzieś wewnątrz waszego kampera, jeśli na przykład chcecie mieć delikatne oświetlenie podłogi, żeby na przykład w coś nie wdepnąć. Teraz ostatnia rzecz na tej liście, a potem na koniec będę miał jeszcze jedną niespodziankę dla Was, taką drobną niespodziankę. Haczyki, które ostatnio prezentowałem w jednym poście. Długo zamierzałem się, aby kupić je gdzieś na AliExpress bądź Allegro, ale zawsze szkoda było czasu albo po prostu szkoda wywalania kasy. Kosztują dużo mniej niż dwadzieścia złotych, bo kosztują dziesięć złotych z jakimiś groszami. Trzeba było od razu zakupić i przetestować. I mamy cztery haczyki na magnesach. Ten haczyk podobno utrzyma dwa kilo, jeżeli jest przyczepiony w poziomie, pięć kilo, jeżeli jest przyczepiony do czegoś od dołu, czyli w pionie. Sprawdzimy teraz, czy to jest prawda. Nie chcę sobie rysować lakieru, dlatego przyczepię go tutaj na część wewnętrzną. O, muszę przyznać, że mocno trzyma.
I na koniec ta niespodzianka, czyli taka mała, drobna wskazówka, która trochę kasy pomoże Wam zaoszczędzić. Znalazłem ostatnio też w tym samym markecie kartusz gazowy. Jeśli potrzebujecie go na szybko, nie macie czasu zamówić na Allegro, bo wiadomo, na Allegro jest to dużo tańsze, bo możecie kupować tam w większych ilościach, ale jak na przykład potrzebujecie tylko jeden, najtaniej jak do tej pory udało mi się znaleźć sześć złotych z groszami w tym markecie na A. Za granicą, jak kupowaliśmy to w Hiszpanii, gdy się skończyło, to płaciliśmy za około dwa do dwa i pół euro. Były nawet za trzy euro. Tak więc tutaj za sześć złotych z groszami to jest naprawdę spoko opcja. A jeśli te informacje były w jakiś sposób dla Was przydatne, zapraszam do lajka lub nawet suba. Jak wspominałem, w ostatnim czasie walczę o te pięć tysięcy subów, dlatego jeśli jeszcze nie subskrybujecie tego kanału, to zapraszam. Oczywiście tylko dla chętnych i tych, którzy są zainteresowani patentami na podróże.